Headshot.
Siemano, jestem Witek. Prowadzę firmę Animals Live, zajmuję się zwierzętami egzotycznymi. Dla większości z Was żółw kojarzy się ze zwierzęciem spokojnym, wręcz ociężałym. Ja dzisiaj chciałbym opowiedzieć jednak o innych żółwiach, czyli o żółwiach wodnych, które są drapieżnikami, a w wielu wypadkach są bardzo agresywnymi drapieżnikami. Jednym z najagresywniejszych jest żółw jaszczurowaty, o którym chciałbym dzisiaj powiedzieć parę słów. Oczywiście ten maluszek nie jest niebezpieczny. Na razie poluje na małe rybki, odżywia się świerszczami. Należy jednak pamiętać, że w przeciągu kilku lat może dorosnąć nawet do trzydziestu kilogramów i wtedy nie będzie czuł respektu nawet przed człowiekiem. Wtedy może poszarpać mięśnie, obciąć palec i być naprawdę niebezpiecznym zwierzęciem, jeśli znajdziemy się w zasięgu jego paszczy. Mimo że ja bardzo lubię ten gatunek, odradzam e, jego hodowli. I to z dwóch względów. Po pierwsze, należy do drugiej listy zwierząt niebezpiecznych, czyli aby go hodować, należy spełnić wiele warunków. Po drugie, jest gatunkiem inwazyjnym, to znaczy potrafi przetrwać naszą polską zimę i zagraża naszym rodzimym gatunkom. Zresztą wiąże się z tym pewna historia. Na lotnisku w Stanach Zjednoczonych co jakiś czas pojawiał się Polak, który usiłował podróżnym wracającym do Polski wcisnąć po kilka sztuk żółwi tego gatunku z prośbą o wypuszczenie w polskich jeziorach, w polskich stawach. Czy wyobrażacie sobie takiego żółwia u nas, który atakuje podstępnie, podpływając do nas od dołu? O, tak.
Nie byłbym sobą, gdybym do odcinka o żółwiu jaszczurowatym przygotował tylko takiego maluszka. Otóż mam jeszcze jednego żółwia jaszczurowatego i to dosyć sporych rozmiarów. Niemniej, po doświadczeniach sprzed kilku lat, kiedy zostałem dotkliwie ugryziony przez żółwia jaszczurowatego, dla własnego bezpieczeństwa będę prosił o pomoc kolegów hodowców do nakręcenia dalszej części materiału. No. W związku z tym, że wiele osób na Facebooku pytało, jaki jest ścisk szczęk od żółwia jaszczurowatego, zrobimy małą próbę. No, trochę mi szkoda mojej ręki, ale...
E, nic takiego.
No. Nie, to był żart. <laughs> Zrobimy taką próbę. Coś naturalnego. O. Mała próbka tego, co potrafi. Może jakieś mięsko teraz, co? O, tylko nie po palcach. O. No tak potrafi wyrwać mięśnie. Dobra, może wypuszczę. O, no pół metra. Od głowy aż, aż po ogon.
O. Trzymasz rybkę.
Dobra. Zobaczmy to, ale z daleka od paluchów, no. Oj, jakie to jest ślizgłe. Na ogon trzeba trzymać.
Uważaj na aparat.
Wow.
No i teraz wyobraź sobie, że trzyma ofiarę w paszczy i, i, i szarpie tymi pazurami, nie?
Przybliż na, na, na paszczę.
O. Także on potrafi rozerwać, rozerwać ofiarę pyskiem i pazurami, które ma potężne. Weź, zrób zbliżenie, zobacz, jakie są pazurska. O, potężne.
Mhm.
I co on potrafi tymi pazurami zrobić. Przednie, tylne, o, proszę. No to maszynka do zabijania.
Poluję normalnie na pole.
Chycił.
Dobrze. Urwał.
Jeszcze se syczy, fuczy.
Czy to żółw, czy to ryba? Całe.
Dobra, zostaw.
Niech sobie.
Wygrał. Wygrał dzisiaj pstrąga.
Może to będzie.
No.